Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie. E, dziś sobie zrobimy film z wypuszczania chór, kur. E, jestem trochę przeziębiony, więc nie będę jakoś dużo gadał, bo trochę gardło mnie boli. Ale no to co, bierzemy się do odcinka. I są nowe nabytki i je wypuścimy ostatnie. Dobra, więc idziemy do wypuszczania. Najpierw sobie zaczniemy tu. Już dziś, jak widać, mróz był, bo ono na liściach przymarzło. Więc no już te noce niestety nie są takie fajne, jak były. Pierwszy kurniczek. O. Wychodzi kogucik. Ja go miałem sprzedawać, ale jeszcze zobaczę szczerze, co z nim zrobię. Bo może po prostu dokupię kury dobrej klasy i no on zostanie, no bo on najgorszy nie jest. Budowa jego jest fajna. No tylko grzebień ma tam popsuty, ale to tam dużo mi różnicy nie robi, bo grzebień jest poprawny, bo jest, ma trzy rządki, tak jak to u brak powinno być, po prostu od tyłu jest trochę większy. Mm, I w ogóle przypomina mi się film z tamtego roku, e, z listopada. On tak samo wyglądał, bo też wtedy się pierzył. I no kurde, takie wspomnienia mi się przypomniały, mi go się szkoda aż zrobiło, nie? Więc raczej kogucik zostanie. Tylko kurki mu dokupię. Tu będzie puszczana młoda ekipa. Ej, ej, ej. No, z młodą ekipą to trzeba uważać. Ech, musiałem szybko uciekać. Widzimy. Eee, młoda ekipa to jest młoda ekipa. I już chciała spieprzyć mi. Eee, ale już wam mówię, że stąd to zostaje ta kurka. On, ona zostaje na stówę. I ten kogucik kolumbijski.
A reszta idzie na sprzedaż. Dwie kurki i cztery kogutki. Dokła- no, dwie kurki i cztery kogutki. Może jednego niebieskiego zostawię. Dokładniej tego. Centralnie tu tak pod kamerą, bo on jest taki najładniejszy, mi się wydaje. Zobaczymy, bo one zostaną u mnie jeszcze długo. Niech się wybarwią te koguty szczerze i wtedy je sprzedam. No. Sobie wcinają. Tam staruszki. Ale dobra. Teraz puścimy gronostaje i przejdziemy do nowych nabytków. Trochę małe drzwiczki mają. <laughs> A ten przy okazji zamiast wychodzić, to sobie siadnąć musiał. O. Kogucik wyszedł. Kurka sobie wychodzi. Tak to się prezentuje. Każde tu mają poidełko, karmidło. No może nie wszystkie poidła, bo mają dane tu miseczka, tam jest poidło, tam wiadereczko małe, a tam taki garnuszek i tam mają już taką większą e, na jedzenie, taką poddoniczkę, ala coś takiego. Tu też jest to. Tu muszę dokupić też takie coś jak poddoniczkę, bo to jest bardzo fajne. Ale muszę też ogarnąć takie dwie skrzynki jeszcze gdzieś tutaj. I też będą takie daszki robione, bo to się bardzo sprawdza. Więc dobra. Tutaj zamykam i pokazuję nowe nabytki. Oj, czekajcie. Sobie to ładnie zrobimy. I mogę wpuszczać. O, wychodzą. Są to brahmy kolumbijskie. E, Brahma Kolumbia żółta na czarnym. Z Rumunii. O, kureczka już tu przyszła. Się trochę są płochliwe.
Ale one zaraz się przyzwyczają, kogutek zaraz wyjdzie. No, one są płochliwe właśnie, więc ja siądę sobie jeszcze dalej. Jak widzicie, też podzieliłem tutaj zagrody na cztery, nie? I wszystko w miarę w tych samych kolorach jest. Szczerze, w tamtych kurnikach jakoś nie za dobrze mi się brahmy hoduje. Zawsze wolę tu, bo wszystko widzę. I też te kurniki cieplejsze są niż ten duży, więc na razie tam są nioski same, młode, które zostaną wywiezione później do mojej mamy. Ja tam niosek nie chcę mieć, absolutnie. Tylko przy brahmach zostaję. <laughs> Coś ona taka. No nie powiem. Mają to złe, bo to jest śliskie, ale to się z czasem, jak one naniosą na to tych, tych trocin brudu trochę, to to się zrobi idealne. Mm. No, kogucior wyłaź. Może sypnę mu trochę żarcia, wiecie co? Staram się też nie trzęść kamerą. Ale często, często jak przechodzę na przykład koło tych drzew, bo tam tak słabo mam dojście. O, tu koreczka. O, kogucik się pojawił nawet. No nie wiem, nie wiem. Coś nie chcą wyjść te brahmy. E, więc pójdziemy sobie wypuścić nioski i inne i one może sobie wtedy wyjdą. E, czekajcie, tu trzeba przejść. I ogólnie ramę mam zrobioną na tych twardszych, te główne takie, boczne, a tak to mam na takie sztemple od płotów bite. I szczerze, nie jest to jakoś super mocne, ale nie jest to też takie słabe, żeby się zaraz przewaliło. Więc zamykamy sobie na te tytki. O Boże, jak ja coś zrobię, to...
O, tak to wygląda. Tu wczoraj trochę pokosiłem ogólnie. Tu coś przeryłem, bo chciałbym tu jakieś kwiatki posadzić. Tam coś, bo jak kury latały, to wszystko mi z tego kompostownika pozrzucały. Tu dałem siosko, nioską, a tu kaczki zamknąłem, bo latają mi okropny burdel robią w wodzie od kur, więc będą sobie tu. A przy okazji zgrubną może trochę, basenik mają, więc są w raju. Ale dobra, otwieramy nioski. O, jest. Jeszcze taka kurka, kurka brahmy, kurka chora brahmy, już dostaje lek. Nie wiem, czy mi się uda ją wyleczyć, czy nie, ale bo ma zanik gałki ocznej i tam podaję jej taki środek. Mm, nie wiem, może się uda ją wyleczyć. No oby. E, teraz jeszcze wypuścimy sobie tu brahmę. Tu choróbka idzie. Choróbki, dobre kurki. Tą sobie chwycimy i ją położę tu, żeby jadła. Wątpię, że z niej coś będzie, bo to jest też kura. No nie powiem wiekowa, bo zostałem oszukany. Więc już nie będę mówił kto, ale no, tak się nie robi. E, no co, kaczuchy są w raju, jak widać. Ja nie wiem, czy ta parka przypadkiem się nie paruje w taki sposób, czy one się po prostu kąpią. O, tu nioski sobie jedzą. Już wyszły nowe nabytki, więc pójdziemy do nich.
Ała. No, filmik już nie będzie długo trwał, bo mi palce odmarzają. To jest już ostatnie parę minut, tylko pokażę je. No i będę się już z wami żegnał. O. Tu mamy naszą parkę. Parka jest z Rumunii, na obrączkach. No są to już kury dobrej klasy. No i jak widzicie, no kogucik jest. Tak się prezentuje, jeszcze młody jest, ale już kurki depta. Tu kureczka taka, ona jest naprawdę ładna. Tak nie widać tego na kamerze, ale ona jest naprawdę duża, masywna. Jeszcze parę takich będę kupywał. I kogucik, kogucik jak kogucik. Też bardzo piękny, masywny. Tylko się pierze akurat. No i w tym filmie, tak jak mówiłem, to by było tyle. No i co no, ja wam życzę miłego dnia. No i cześć.